Sklepowe półki zachwycają różnorodnością produktów. Przyciągają uwagę kolorowymi etykietami, a rozchodzący się zapach pieczywa i delikatna muzyka sprawiają, że można czuć się wśród nich niczym w drugim domu. To jednak pozorna sielanka. Człowiek, istota podatna na pokusy, stojąc oko w oko z tysiącem zakupowych możliwości, toczy każdego dnia walkę o dobre dla siebie i swoich bliskich decyzje. Staje przed dylematem. Przyzwyczajenie czy zmiana nawyków? Puste kalorie czy pełnowartościowy posiłek? Jedzenie w biegu czy systematyczne odżywianie? Jednocześnie przekazy reklamowe atakują go szybko i często znienacka, odbierając instynkt samozachowawczy, wpędzając w pułapkę rozwiązań na skróty. Tak duża liczba wyzwań nieuchronnie przybliża człowieka do szukania pomocy. U progu nowego dziesięciolecia przybywa z nią nowy superbohater konsumpcyjnej dżungli. Umaszczenie ciemno-niebieskie, skupiony wzrok, zadarty lekko dziób i falujący grzebień to jego cechy charakterystyczne. Wśród mających z nim kontakt panuje przekonanie, że jego jedno spojrzenie wystarczy, by w codziennej walce o dobre odżywianie odnosić zwycięstwa, a sama jego obecność to gwarant porządku i hierarchii potrzeb. On, Pan Kogut, bohater, na którego wszyscy czekali, a o którego nikt nie śmiał prosić. Czytała Krystyna Czubówna.